Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun i Pluton. To 8 planet, które znajdują się w naszym Układzie Słonecznym. Niemniej jednak naukowcy twierdzą, iż w naszym Układzie Słonecznym brakuje planety. Co się z nią stało? Gdzie znajdowała się lub znajduje się owa planeta? Na początek chciałbym bardzo podziękować wszystkim osobom śledzącym kanał oraz powitać w naszym gronie najnowszych subskrybentów. A więc wielkie dzięki i witam. Rozpoczynając rozważania na temat brakującej planety w naszym Układzie Słonecznym, na myśl od razu przychodzi nam Pluton. Obecnie obiekt ten uznawany jest za planetę karłowatą, najjaśniejsze ciało niebieskie z pasa Kuipera. Jednak do 24 sierpnia 2006 roku Pluton uznawany był za dziewiątą planetę naszego Układu Słonecznego. Jednak tego dnia Międzynarodowa Unia Astronomiczna odebrała Plutonowi status planety. Oprócz Plutona największymi planetami karłowatymi w naszym Układzie Słonecznym są Ceres, Eris, Haumea i Makemake. Jednak mówiąc o brakującej planecie, nie chodzi tutaj o znane nam obiekty, lecz teoretyczne ciało niebieskie, które oddziałuje na pozostałe obiekty w naszym Układzie Słonecznym. Naukowcy spekulują, iż dziewiąta planeta istnieje, że jest to nieodkryta gigantyczna planeta znajdująca się w odległych zakątkach naszego Układu Słonecznego. Postawiono hipotezę, że obecność dziewiątej planety wyjaśnia wszystko, od nachylenia osi obrotu Słońca do pozornego gromadzenia się na orbitach małych lodowych asteroid za Neptunem. Ale czy planeta ta rzeczywiście istnieje? Naukowcy twierdzą, iż planeta ta może znajdować się za pasem Kuipera w odległości większej niż 30 jednostek astronomicznych. W 2016 roku Konstantin Batygin, astrofizyk planetarny z California Institute of Technology w Pasadenie i współautor Mike Brown, astronom z tego samego uniwersytetu, opublikowali badania, w których zbadali eliptyczne orbity 6 znanych obiektów w pasie Kuipera. Ich odkrycia ujawniły, że wszystkie te obiekty mają eliptyczne orbity, które wskazują ten sam kierunek i są pochylone około 30 stopni w dół w porównaniu z płaszczyzną, w której 8 oficjalnych planet krąży wokół Słońca. Korzystając z symulacji komputerowych Układu Słonecznego, w które włączyli potencjalną dziewiątą planetę, stwierdzili, że powinno być jeszcze więcej obiektów pochyłych aż o 90 stopni względem płaszczyzny słonecznej.
Od tego czasu astronomowie znaleźli nowe dowody, które dodatkowo wspierają istnienie dziewiątej planety. Z pomocą Elizabeth Bailey, astrofizyczki i planetologa z Caltech, zespół wykazał, że oddziaływanie dziewiątej planety mogło przechylić planety naszego Układu Słonecznego, co wyjaśniałoby, dlaczego strefa, w której krąży 8 głównych planet wokół Słońca, jest nachylona o około 6 stopni w porównaniu do równika słonecznego. Teoretyczna dziewiąta planeta ma masę od 5 do 10 razy większą od Ziemi i oddalona jest od Słońca od 300 do 700 jednostek astronomicznych. Opublikowano kilka prognoz dotyczących jej lokalizacji w Układzie Słonecznym, ale żaden z zespołów poszukiwawczych jeszcze jej nie odkrył. Co ciekawe, od najdawniejszych czasów wiele kultur wspomina o rzekomej dziewiątej planecie. W 2012 roku wiele osób wierzyło, iż wówczas będzie miał miejsce koniec świata. 21 grudnia 2012 roku kończył się bowiem kalendarz Majów, więc krążyły pogłoski na temat tego, iż świat może się skończyć. Domniemana planeta Nibiru była jednym z pretendentów do zakończenia życia na Ziemi. Miała ona podobno zderzyć się z Ziemią. Opowieści o planecie Nibiru sięgają starożytnego Sumeru. W 1976 roku Zecharia Sitchin napisał książkę 12. planeta. Wykorzystał w niej unikalne tłumaczenie sumeryjskiego pisma klinowego, które opisywało ową planetę Nibiru, okrążającą Słońce co 3600 lat. Zgodnie z sumeryjską kosmologią, Nibiru była 12. planetą w naszym Układzie Słonecznym, który obejmuje 10 planet, Słońce i Księżyc. Jeden z księżyców Nibiru zderzył się z Tiamat, planetą znajdującą się między Marsem a Jowiszem, co doprowadziło do powstania Ziemi, Księżyca i pasa asteroid. Właściwie po zderzeniu pozostało pół planety, z której uformowała się ostatecznie Ziemia, a śladem po tym zderzeniu są podobno głębokie szczeliny w skorupie ziemskiej pod Pacyfikiem. Do niedawna uważano, że niemożliwe jest zderzenie tak dużych ciał niebieskich z powodu silnej siły magnetycznej. Jednak koncepcja ta zyskała nowe życie od czasu wprowadzenia teorii Orfeusza i symulacji zderzenia między obiektami takimi jak Ziemia i obiekt o połowę mniejszy. Planeta Nibiru była, czy też jest, domem dla technologicznie zaawansowanej, podobnej do człowieka rasy obcych, Anunnaki. Podobno owa rasa obcych doprowadziła do powstania rasy ludzkiej i starożytni Sumerowie traktowali ich jak bogów. Co ciekawe, rzekome zderzenia jednego z księżyców planety Nibiru z planetą Tiamat, w efekcie którego powstała Ziemia, Księżyc i pas asteroid, nie wydaje się aż tak oderwany od nauki zdrowego rozsądku, jak mogłoby się wydawać. Jedna z teorii próbująca wyjaśnić pochodzenie naszego ziemskiego satelity Księżyca jest dokładnym odzwierciedleniem owej sumeryjskiej legendy.
Naukowcy spekulują, iż w naszym Układzie Słonecznym pomiędzy Ziemią a Marsem istniała dodatkowa planeta, Theia. Zgodnie z hipotezą była to starożytna planeta, która około 4,5 miliarda lat temu zderzyła się z wczesną Ziemią. Planety połączyły się, a z wyrzuconych szczątków powstał Księżyc i pas asteroid pomiędzy Marsem a Jowiszem. Oprócz wyjaśnienia dużego satelity Ziemi, hipoteza Thei może również wyjaśnić, dlaczego jądro Ziemi jest większe, niż można by tego oczekiwać o obiekcie tych rozmiarów. Otóż jądro i płaszcz Thei zmieszało się z jądrem i płaszczem Ziemi. Według jednej z wersji hipotezy Teza była planetą wielkości Marsa i miała średnicę około 6100 km. Dowody opublikowane w 2019 roku sugerują, że Theia mogła powstać w zewnętrznym Układzie Słonecznym, a nie w wewnętrznym i że większość ziemskiej wody pochodzi właśnie z Thei. Zgodnie z tą hipotezą Theia okrążała Słońce prawie wzdłuż orbity protoziemi, pozostając blisko jednego lub drugiego z dwóch bardziej stabilnych punktów Lagrange'a. Theia została ostatecznie wytrącona z orbity przez grawitacyjne wpływy Jowisza i Wenus, co doprowadziło do kolizji między Theią a Ziemią. Symulacje komputerowe sugerują, że Theia poruszała się nie szybciej niż 4 km na sekundę, kiedy uderzyła w Ziemię pod kątem 45 stopni. Początkowo hipoteza zakładała, że Theia uderzyła w Ziemię i wyrzuciła wiele fragmentów zarówno protoziemi, jak i Thei, które utworzyły jedno ciało, które stało się Księżycem, albo utworzyły dwa księżyce, które ostatecznie połączyły się, tworząc Księżyc. Jednak wyniki badań opublikowane w styczniu 2016 roku sugerują, że zderzenie było zderzeniem czołowym i że szczątki Thei można znaleźć zarówno na Ziemi, jak i na Księżycu. Ponadto naukowcy są przekonani, iż w naszym Układzie Słonecznym musiała istnieć jeszcze jedna planeta. Jednak nie znajdowała się ona między Ziemią a Marsem, a pomiędzy Marsem a Jowiszem, zaś pozostałością po niej jest wspomniany już pas asteroid. W świecie nauki teoria o istnieniu tej planety powstała na podstawie tzw. reguły Titiusa-Bodego. Zgodnie z tą hipotezą, średnie odległości planet od gwiazdy centralnej w Układzie Słonecznym spełniają dość dokładne pewne proste arytmetyczne prawo. Prawo to zostało odkryte pod koniec XVIII wieku przez Johanna Daniela Titiusa i Johanna Elerta Bodego. W badaniach Układu Słonecznego dzięki hipoteze Titiusa-Bodego poprawnie przewidziano orbitę Ceres oraz Urana. Jednak reguła nie przewidziała orbity Neptuna. Na podstawie tej reguły, w miejscu, w którym obecnie znajduje się pas asteroid, powinna znajdować się jakaś planeta. Ta hipotetyczna planeta została nazwana Faeton.
Planety tej poszukiwano właśnie w pasie asteroid. Badacze znajdowali więc kolejno Ceres, Pallas, Juno czy Westę. Współcześnie twierdzi się jednak, że istnienie Faetona było niemożliwe, gdyż całkowita masa znanych planetoid i prawdopodobnie wszystkich w pasie to mniej niż 1/24 masy Księżyca. Niektórzy tłumaczyli ten stan przypuszczeniem, że Mars także jest częścią Faetona. Jednak nie znajdowało to odzwierciedlenia w regule Titusa Bodego. Inni twierdzą, że odkryto zbyt mało planetoid i gdy poznamy ich wystarczająco dużo, ich masa będzie wystarczająca, by stwierdzić, że są to resztki planety. Analizując powyższe kwestie, ciężko ostatecznie stwierdzić, czy w naszym Układzie Słonecznym istniała lub wciąż istnieje kolejna planeta. Legendy i mity zazębiają się bowiem z dowodami i hipotezami naukowymi. Czy więc planeta Nibiru istnieje? Czy też być może w naszym układzie istniały takie planety jak Theia czy Faeton? A może w odległych zakamarkach naszego Układu Słonecznego czai się jeszcze inne ciało niebieskie, wywierające wpływ na cały system? Jak zawsze zachęcam do otwarcia własnego umysłu na otaczające nas niezwykłe zjawiska i nieustannego poszukiwania prawdy.